Nie zawracaj głowy, zawiązuj.
Ale to nie jest krawat.
Wiem, że nie jest.
To jest łowicki pasiak.
Krajka to jest i da się zawiązać, tylko musisz pokonać w sobie to zaczadzenie Zachodem.
O co państwo się kłócą, jeżeli wolno spytać?
My się nie kłócimy, my odświeżamy naszą odmienność kulturową.
Ja odświeżam, ty nie odświeżasz, a mnie zmuszasz.
Bo to ciebie zaprosili na uroczystości siedmiolecia na Nowogrodzką. To wielkie wyróżnienie.
Siedmiolecia czego?
Naszych rządów. Impreza pod nazwą 7 lat tłustych. Prezes będzie. Chociaż ciągle w szoku po tym, co zobaczył w Wiedniu 30 lat temu.
A co zobaczył?
Nie wiadomo. Wszyscy próbują wykryć. Suski organizuje wycieczkę autokarową śladami prezesa. Cały rząd się zapisał.
Jak prezes nam przypomniał niedawno, że my z innego kręgu kulturowego, to ja od razu poczułam wstręt do Chanela. Wyszperałam w szafie flakonik perfum, być może Poleny. Czujecie?
Ja bym się nie zaciągał.
Ale to ciebie zaprosili. Weź to zamiast marynarki, spróbuj.
I to ma być takie niezachodnie?
Pasterze w Tyrolu takie noszą.
Tfu.
Weź przekręć motywy ludowe na wierzch i będzie dobrze.
No, wiesz, nieźle. Mogę jeszcze nucić szła dzieweczka.
Lepiej rób chołupce, jak prezes będzie patrzył. A, znajdę ci bałałajkę. Ktoś puka. Proszę.
Przysyłają po mnie kierowcę. I to takiego, co wozi najważniejszych.
Hello, everybody.
To pan?
The car is waiting downstairs.
Samochód czeka na dole.
Jak pan dostał pracę na Nowogrodzkiej?
Szukali kierowcy, co włada językami obcymi.
I said native Briton, born in London.
Powiedział, że rodowity Brytyjczyk z Londynu.
But disappointed with the West.
Ale rozczarowany Zachodem.
Może niech on nie mówi tak głośno, bo wyjdzie na to, że generał Pytel miał rację w tym wywiadzie.
Don't worry, my dear.
Everything under control. Idi.
Wszystko pod kontrolą. Cześć.
Właśnie generał mówił, że mają wszystko pod kontrolą.
Miejmy nadzieję, że jeszcze nie wszystko.